Hej, hej, witajcie zodiakalne ryby, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę. Dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i po prostu musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, gdzie obowiązuje inna strefa czasowa, po prostu sobie ten czas y, przeliczcie. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności na moim kanale, bo to pozwala budować mój kanał, jak i również e, decyduje o nagrywaniu horoskopów e, tygodniowych. Także udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie. Ja staram się na wszystkie komentarze odpowiadać. Zresztą uwielbiam czytać Wasze komentarze. No, jeżeli yy, oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy film z Wami rezonuje. No, jeżeli nie rezonuje, to chociaż po prostu buźkę, tak? To też yy, jak, jakakolwiek aktywność, czy, czy serduszko i wtedy ja też staram się odpowiadać na, na Wasze yy, komentarze. Jeżeli subskrybujecie kanał, to też nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem zobaczmy, drogie ryby, co będzie się działo w finansach u Was w, w miesiącu lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest jakieś zatrzymanie, zawieszenie, być może, no nie wiem, czy zawieszenie wypłaty, lub musicie się zatrzymać, bo dostaniecie nową ofertę pracy, nową propozycję. Słuchajcie swojej intuicji. Co prawda z tej pracy od razu efektu nie będzie, tak jakby owoców, tak? Czyli tutaj być może dopiero jesienią, czyli to jest taka praca trochę żmudna, długotrwała, no ale, ale no, zadowoleni. Słuchajcie, macie maga, yy, królową buław, zwycięstwo. Słuchajcie, bardzo dobre karty na spodzie, yy, więc wykorzystajcie tą szansę. Ja tutaj jeszcze oczywiście dociągnę. Rycerz buław. No to jest energia troszeczkę sprzeczna z, z, z wisielcem. Być może ten rycerz buław musi się zatrzymać, tak, żeby po prostu nie, nie pędzić. Zatrzymać się i jest rycerz kielichów. By zatrzymać się, by wsłuchać się w swoją intuicję, tak?
Być może też jest zatrzymanie po to, by um, będziecie myśleli o tym, by budować swoje gniazdko, tak? Być może będziecie kupować jakąś nieruchomość, yy, kupować dom yy, i po prostu chodzi o to, żeby tutaj wszystko obejrzeć. Trochę, yy, słuchajcie, najgorsze już przed Wami minęło, tak? Czyli tutaj też jakieś zakończenie, bolesne trochę zakończenie. Uwaga, żeby Was ktoś nie oszukał z kupnem yy, czy sprzedażą mieszkania, tak? Czyli tutaj uważnie czytajcie umowy, słuchajcie też tej swojej intuicji, bo być może mogą być w tym domu czy nieruchomości jakieś wady ukryte, typu grzyb, czy tam jakieś szkodniki, czy jeszcze coś tam, czy problemy z kanalizacją lub jeszcze inne rzeczy. Więc po prostu tutaj musicie na to zwrócić uwagę, tak, żeby się, że tak powiem, nie wkopać. Czyli nie bez powodu jest ten wisielec, zatrzymaj się, spójrz na tą sytuację z innej perspektywy, nie spiesz się, nie podpisuj pochopnie jakichś tam umów, tak? Tak samo jeśli chodzi o pracę. Nie bądź gorą- w gorącej wodzie kąpany, tak? Czyli na efekty trzeba będzie poczekać. Być może musisz się zatrzymać, by, by yy, no podjąć po, mm, dobre decyzje, tak? Może to też być tak, że niektóre osoby, które będą kupować dom i zaczną, rozpoczną remont, tak? I to się będzie wydłużało, mogą się czuć oszukane. Może być też tak w ten sposób, że okaże się, że materiały budowlane będą droższe, tak? I też w ten sposób no ten wasz biznesplan, czy tam plan budowy, czy plan ym, przeprowadzki, no się zmienia, wydłuża, no ale efekt będzie, tak, na, na jesień. No i tutaj trochę rozczarowania w związku z tym. No tak jak powiedziałam, rzeczy ukrytych, ale też warto poczytać, dowiedzieć się pewnych rzeczy, może też skorzystać z wiedzy jakiegoś fachowca czy prawnika, tak? Czyli tutaj y, po prostu y, no, niektóre rzeczy mogą się też nawet odbyć na y, poziomie spraw sądowych, tak? Czyli tutaj y, no tak samo działalność, tak? Może też będziecie załatwiać też wiele rzeczy związanych z działalnością gospodarczą i tutaj też się to może wydłużać i możecie też w pewien sposób się czuć oszukani. Ale jest potencjał, tam jest też była karta maga, więc osiągniecie zwycięstwo, tylko no, dużo cierpliwości to będzie wymagało, tak? Czyli tutaj dużo cierpliwości, dużo, ym, dużo ym, pokory. No i ten wisielec też o tym mówi, także tutaj po prostu na to należy zwrócić uwagę. Drogie rybki, teraz zobaczymy, co tutaj u Was w uczuciach, w miłości na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Już patrzymy, co tutaj w uczuciach, w miłości dla rybek.
E, drogie ryby, no tu całkiem nieźle się zapowiada. No, piękny romans, dużo komunikacji, dużo rozmów, no ale uważajcie, bo może być coś ukrytego, tak? Czyli tutaj możecie być w takiej relacji trochę ukrytej, albo mogą to być wasze obawy, mogą to być wasze obawy, wasze myśli, tak? Że możecie przeżyć rozczarowanie. Nie myślcie tak, bo tutaj jest w tle królowa kielichów, tu jest król kielichów, więc no i dwa kielichy, czyli jest szansa na zbudowanie związku. Może po prostu trzeba cierpliwości i czasu, tak, na to. Może to tutaj coś się wydłuża, więc nie starajcie się niczego przyspieszyć, żeby ta, nie naciskać, żeby ta osoba nie uciekła, po prostu się nie wystraszyła, tylko przeczekać. Piękny romans, na razie oddajcie się romansowi i, i, i tyle. Yy, tu dociągnę karty oczywiście. No tak jak powiedziałam, nie podejmujcie pochopnych decyzji. Yy, dużo analizujecie. Jest czas na analizę, też odcięcie się od pewnych rzeczy lub ludzi, którzy Wam no, już nie służą. No i też ta podróż wychodzi, podróż w głąb siebie, czego tak naprawdę chcę, czy ta relacja mi odpowiada i tak dalej. Być może wyjazd z tą osobą. No, albo po prostu spotkania, tak? Może Was dzielić też tutaj odległość. Ale słuchajcie, to co się dzieje, to jest przeznaczenie. Nie blokujcie się. No i znowu macie królową kielichów, tak? Czyli tutaj to, co się dzieje, to to, co ma być Wam przeznaczone, to będzie. I kochani, od tego też nie uciekniecie. <laughs> Więc dajcie, dajcie na luz, pozostawcie to losowi. Fajne, fajne karty, więc po prostu przeczekać, przeczekać, drogie rybki. Trochę cierpliwości. Teraz zobaczymy, co nam pokażą karty Lenormand dla rybek na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Karty Lenormand. Ryby, lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Hmm? Rybka, rybka. <laughs> Słuchajcie, zwróćcie uwagę na swoje myśli, bo być może swoimi myślami wywołujecie chaos i przyciągacie chaos. A tutaj, no zobaczcie, no wy wątpicie, wy nie wierzycie w swoje szczęście w miłości. Te chmury trzeba rozgonić, kochani. Tu owocem miłości może być dziecko. E, może wy musicie uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko. I słuchajcie, zwróćcie uwagę na zdrowie.
No i słuchajcie, no jest szansa na zakorzenienie, tak? Na zbudowanie rodziny. Tylko tak jak powiedziałam, uwaga na myśli, uwaga na słowa, tak? No i przeznaczenie, słuchajcie, przeznaczenie, więc bardzo fajne, pozytywne karty. Zwróćcie uwagę, słuchajcie, u siebie na poziom wody w organizmie, czyli pijcie, dużo pijcie płynów. Jeżeli palicie papierosy, starajcie się to ograniczyć. Tak jak powiedziałam, medytujcie, starajcie się myśleć pozytywnie, afirmujcie. No i uwierzcie w tą miłość, że zasługujecie na tą miłość i że macie prawo kochać i że możecie być pokochani. Więc bardzo fajne karty, moje kochane rybki. I teraz zobaczymy, co Wam powiedzą karty rady na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Karty rady. Yy, odpuść sobie, czyli pewne energie trzeba puścić, zostawić. No i druga karta rady. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Przyjaźń. Mhm. Może warto kogoś tutaj yy, przypomnieć sobie, z kimś się dawno nie widzieliśmy i się spotkać. Kochani, to by było na tyle. Ja Wam życzę udanego miesiąca, dużo zdrówka, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Dużo kasiory, miłości. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, wysyłam Wam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko i buziole. Pa, pa, do następnego razu.